Siemano, z tej strony Borys i ukradłem, to znaczy znalazłem w internecie dla was kolejne świetne sztuczki, moim zdaniem nawet dużo mocniejsze niż ostatnio, dzięki którym zdominujecie swoich rywali w CSGO. Niestety nie CSGO, a CS2. Natomiast powiedziałem CSGO, bo niektórzy z was poczują się, jakbyśmy wrócili do CSGO, naszej pięknej, wspaniałej gry, w której były one-way smoki, a dzisiaj granaty, które bardzo mocno je przypominają. Zanim zaczniemy, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i komentarza, a także już nie przedłużam, lecimy.
No i patrzcie na ten czas reakcji. Jak ja go szybko zabiłem. Spójrzcie, spójrzcie to. Jeszcze w hedzika, nie? Ładne, co?
Tym smokiem na mapie Ancient zdominujesz i zniszczysz marzenia swoich rywali. Sieczkę z niego zrobicie na najmocniejszych rywali, bo AW użył go przeciwko Fnatic i tam zrobił multifraga. Ja to zagranie widziałem u Nart Auhir. Co bardzo istotne, potrzebujemy kolegi, który podsadzi nas na tą skrzynię, bo sami tam niestety nie wejdziemy. Ustawiamy się przy lewej krawędzi tej lampy i celujemy w tą większą kropkę na podłodze. Prawym przyciskiem myszy rzucamy smoka i w tym momencie stajemy się niszczycielem zabawy dla naszych przeciwników. My widzimy oponenta idealnie, a on zauważy nas dopiero po śmierci, o ile jeszcze nie rozdupił monitora. Jedyna możliwość, że terrorysta widzący takiego smoka będzie się was tam spodziewał, to to, że ma wallhacka albo zagraliście to wcześniej. Jeżeli gracie na jakimś niższym poziomie, to możecie to zagranie powtórzyć spokojnie kilka razy, zanim ktoś się zorientuje. Mam dla ciebie takiego smoka na Inferno, dzięki któremu oszukasz swoich przeciwników tak, że twoja była by się tego nie powstydziła. Tego smoka na swoim streamie pokazał sam Simple. Musimy się znaleźć w tym narożniku na longu, następnie szukamy tutaj po tych cegłach na elewacji skrzyżowania tych oto dwóch i rzucamy w miejsca przecięcia ich, trzymając oba przyciski myszy. Smoke, który wybucha, tworzy nam taką lukę, przez którą my widzimy rywali perfekcyjnie. Jeżeli rywale wcześniej zasmokowali longa, a my rzucimy tego smoka w odpowiednim timingu, to zrobimy z ich ciał sitka. Zobaczcie tylko, jak daleko rywal musiałby wychylić, żeby zobaczyć, że to nie jest zwykły smoke, a jakiś one way. Myślę, że 99% graczy uzna, że w tym momencie ten long jest odsmokowany i się po prostu odwróci. Ze mną jeszcze moglibyście się spierać, ale ze zwycięzcą Majora myślę, że nie ma co. Smoke na Anubisie, dzięki któremu wy widzicie rywala, a on was nie. Prawdopodobnie tak jak i wy, widziałem go już naprawdę dużo razy, natomiast w tym odcinku, w którym pokazuję takie właśnie smoki, nie mogło go zabraknąć. Jest on bardzo prosty, ustawiamy się w konektorze tutaj w narożniku, następnie szukamy na ścianie takiej dużej białej kropki. Nie celujemy na jej środek, tylko troszkę przesuwamy do prawej strony i trzymając oba przyciski myszy rzucamy tego smoka. On ląduje w ten sposób i daje nam naprawdę bardzo fajny widok. Z perspektywy terrorysty, który sprawdzi konektor, ta ściana tutaj nas zasłania i powoduje, że ten smoke wygląda jak zwyczajny smoke na konektor, dzięki czemu jest duża szansa, że odwróci on uwagę w stronę chociażby A, a wtedy czeka go bardzo niemiła niespodzianka. Tym palakiem na niuku, którego za chwilę zobaczysz, spowoduje, że twoi rywale poczują się jak twoja babcia, kiedy pierwszy raz zmieniłeś jej głośność w telefonie. Nie będą wiedzieli, co się właściwie stało. Jeżeli po CT czujesz, że musisz zagrać agresywniej, albo po prostu kochasz ego peeking i lubisz dojeżdżać, to teraz się skup. Ustawiając się przy tych niebieskich drzwiach, rzucając palaka pod tą żółtą linią, wybucha on, pozostawiając ci jednocześnie na tyle duże przejście, Że wychodząc z kurnika nie będziesz się palił. Twój przeciwnik, widząc ten ogień, będzie pewny, że z tej pozycji nikt przez najbliższe kilka sekund nie wyjdzie, no bo kto wejdzie w ogień? No a jak wejdzie w ogień, to go usłyszę, więc po prostu zdąży się odwrócić. Nie tym razem. Więc jeżeli chcesz podjechać kurnik i rzucisz tego palaka, to jest bardzo duża szansa, że wyjdziesz na rywala, który jest na ciebie odwrócony. No a jeśli nie, no to walicie się na heady. Fleszyk, dzięki któremu będziesz dręczył swoich rywali na midzie na Anubisie, niczym telemarketer dzwoniąc, wciskając ci panele fotowoltaiczne. Rywal na midzie poczuje się tak, jakby był na czerwonym dywanie w Hollywood. Ustawiamy się przy szarej kresce nad pierwszym schodkiem. Celujemy tak jakby w przedłużenie tego znaku z tym metalowym elementem drzwi. Używamy prawego przycisku myszy i po prostu skaczemy. Ten flash zajumany od CS2 Nights Podłoga TV jak coś. Jeżeli grasz B na Anciencie po stronie CT i żaden z was nie rzuca przynajmniej jednego z tych dwóch granatów, to co wy w ogóle tam robicie? Takie kombo pozwoli wam na dominację na bananie oraz w cave'ie, co przekłada się na łatwiejszą kontrolę mida, co jest podstawą do wygrywania na tej mapie. Jeżeli jakiś szaleniec będzie chciał się dostać do cave'a, to o ile nie zginie, to wbiegnie tam bardzo ubity, a wy będziecie to wszystko słyszeli, więc będziecie na niego gotowi. Tym bardziej, jeżeli zachowaliście mołotowa terrorystów, bo on jest większy i dłużej się pali. Jeżeli będziecie mieć trochę szczęścia z timingiem, to z samym tym nade'em możecie sobie nabić przynajmniej 300 obrażeń od granatów na mecz. Te granaty wymagają trochę przećwiczenia, ale warto. W momencie, w którym jesteśmy na wysokości tej ściany, celujemy w to niebieskie coś na wysokości tego, powiedzmy, pęknięcia. Teraz uważaj, biegniemy, rzucamy skacząc, trzymając oba przyciski myszy w momencie, w którym przekroczymy tą kolumnę po lewej. Uff. Lądujemy praktycznie w idealnym miejscu do rzucenia tego nade'a, bo rzucamy go tutaj ustawiając się przy tej krawędzi budynku. Następnie celujemy w górną krawędź tego budynku i robiąc jeden krok, rzucamy z lewego przycisku myszy. Uczciwie powiem, że trzeba trochę poćwiczyć to combo, ale moim zdaniem zdecydowanie warto. Taki smoke na CT, którym podziurawisz mentalnie swoich rywali, bo nie będą mieli pojęcia, co się właściwie teraz stało. Tak to wygląda z perspektywy rywali, a tak to wygląda z perspektywy osoby, która używa tego smoke'a. Po raz kolejny jest to trik z Turcji, tym razem od Jagiego, także całkiem ciekawie. Nie będzie oczywiście zawsze w takim pośpiechu wchodził na sajta, natomiast zobaczcie, jak daleko musiałby się wychylić na CT, żeby zobaczyć, że to jest jakiś one way. Gwarantuję wam, że 99% graczy, jak zobaczy tego smoka, to pomyśli, że to jest jakiś nowy wariant smoka, który ląduje na buście. O tego konkretnego smoka. Jeżeli w tej sytuacji nie zrobicie kierownicy, to możecie mieć prostego jednego, dwa, a nawet trzy fragi, a mimo to rywale mogą myśleć, że ich przeskanowaliście, a nie, że ich widzieliście. Żeby rzucić tego smoka, musimy się ustawić oto w tym tutaj narożniku. Kucając, szukamy ten jasny uchwyt od rynny i równoległy do niego wspornik. Celujemy na tej wysokości w 3/4 długości i rzucamy, trzymając oba przyciski myszy.
Smok wybucha tak, jak już wcześniej pokazywałem i pozwala wam po prostu zmielić rywali. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że spodobały wam się te sztuczki i że użyjecie ich, żeby sobie zmielić rywali. Jeśli tak, to mam dla was ogromną prośbę. Skomentujcie proszę ten film, zostawcie łapkę w górę, bo to pozwoli, żeby ten film poszedł dalej i ta seria jeszcze lepiej się rozwijała, a w sumie na tym mi zależy. Zapraszam was też na mojego Twitcha borysekjkg, transmisje najczęściej wieczorem, myślę jakoś 19. Jeżeli chcecie mieć dokładne info, kiedy będą transmisje albo jakieś powiadomienia, możecie wbić na Discorda, tam zawsze takie info leci. Trzymajcie się do następnego, dowóźcie w meczach, mielcie rywali. Adios. Adios, compañeros.